Nasze przedstawienie zaczyna się od jeziora listów. W tym jeziorze ja, y, Łukasz wymyślił, że tam się pali listy, których się nie chce czytać. Są to listy, które zostały napisane przez inne osoby i w tym jeziorze pływają te niechciane listy. Następny punkt naszego, y, naszej podróży to dąb Stefan. Jest wielki, chociaż nasz rekwizyt nie jest wielki, ale w rzeczywistości osiąga do piętnastu metrów. Dąb Stefan otrzymał imię Stefan, ponieważ jego stwórca miał syna o imieniu Stefan. Dlatego nazywa się Stefanem. E, później jest, e, poszliśmy do średniego cyrku z lwem. E, w cyrku jest przede wszystkim lew, który robi różne sztuczki. Przede wszystkim lew oznacza, że nie ma innych zwierząt, nie ma innych ludzi, jest tylko lew. I w tym cyrku jest pięćdziesiąt lwów. E, no tak, właśnie.
Ja to teraz pięćdziesiąt.
Później jest kraina słodyczy, w której pomniki są zrobione z cukru trzcinowego oraz białego. Jest chatka kotów z, ze stoma kotami. No, róż, wszystkie rzeczy są ze słodyczy. I można tam jeść co się chce, tylko nie można nic zniszczyć. Później mamy Baker Street dwieście dwadzieścia jeden B. No to już nie trzeba nic wytłumaczać. Dom Sherlocka Holmesa. E, później mamy Oli. Oli. Jest to hotel Oli, w którym wszyscy są przebrani za bogów. Ale jest to hotel, a nie góra. E, kolejny punkt to dom z basenem w ciepłym kraju, w którym mieszka Martyna. To jest dom z basenem w ciepłym kraju. O. Tu jest basen, tu jest dom, to jest tylko zdjęcie pocz- pocztówka. A Martyna mieszka tam w rzeczywistości. Kolejny punkt to sklep spożywczy. Spożywczaku.
Dla Wujaszka zapraszam.
W spożywczaku da się kupić wszystko.
Dzień dobry, chciałem kupić y, pomidora. Nie mam pomidorów, mam kolory.
No właśnie.
Skąd?
Masz, resztę nie trzeba.
Dziękuję.
Do widzenia, trzymaj się ciepło.
Jacek jest bardzo miły.
Ja jestem
Kolejny punkt programu to lodowisko. Lodowisko. No, lodowisko. Tak. Da się na nim jeździć. O właśnie. Tu mamy naszego Jana. Na lodowisku jest bardzo ślisko, więc lepiej na nim nie jeździć bez łyżw. Kolejny punkt programu to, uwaga, uwaga, squash, którego nikt z nas nie umie grać, więc nie pokażemy, ale Łukasz się uczy.
Ale ja umiem, ja umiem.
Uczy się. Ale został mnie. No właśnie. Później mamy domek na drzewie, który również jest Martyny. To też jest zdjęcie pocztowe. E, później mamy weterynarza.
Dzień dobry, weterynarz u Ali. Zapraszam jeszcze do weterynarza u Kazimierza. W Pułtusku, ulica Premiera dwieście dziesięć. Zapraszam na e-maila też y, Donaldę Tuskę małpę gmail kropka com przez dwa.
I tu mamy weterynarza. No, y...
Dla piesełów, kotełów i koniełów. Daję
Tak. Wszyscy się tam mogą leczyć. Y, kolejny y, punkt to stacja metra, którego nie ma we Wrocławiu jeszcze.
Bez kolei.
Y, dlatego już podpowiadam, że nie, że nasza podróż nie jest do Wrocławia.
Ale będzie.
W metrze, met, metro jest kilkupiętrowe, z restauracjami.
To ja.
I się da jeździć po całej galaktyce. O. Sala treningowa. Tak. Trening za dwadzieścia pięć złotych. Tak. Yy, tak, za dwadzieścia pięć złotych. I, i tam wszystko się da jeść. Tak. I pięć euro. Tak, dokładnie. Yy, momencik.
Ale pokazuję.
Yy, no, paczek. Lodziarnia!
Lodziarnia u Mietka i Zbyszka.
Mogę loda? W lodziarni są wszystkie rodzaje lodów.
Sponsoruje nas Volvo.
Tak.
I chłodnia Mietka.
Tak. I, i, i weter, weterynaria U M. Y, Polecam. Y, całe nasze przedstawienie odbywało się w świecie wyobraźni. Więc niestety wszystkiego nie ma.
I na plaży.